O kurwa! Czemu on mi nie powiedział, że to tak tryśnie? O kurwa! Ja pierdolę. Tragedia jakaś.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem szotownia i odbierz darmową skrzynię oraz bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności takich jak Blik czy PaySafeCard. Twórz własne skrzynie lub wybierz te dostępne na stronie. Stwórz lub dołącz do ulubionych bitew o skiny. Korzystając z dostępnych trybów wbijasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz zdobywać dodatkowe bonusy. Zdobyte skiny możesz wypłacić natychmiastowo. Nie zapomnij o użyciu kodu szotownia. Link w opisie.
Ja, Mateusz Dondupa, oficjalnie odchodzę z drużyny Emeritus za zawistne zachowanie moich byłych kolegów. Pragnę również ogłosić, że zasilę szeregi Rura Gaming, gdzie powalczymy o slota na majorze.
Jeszcze chwila! A no dobra.
No dobra.
Wiedziałem, że nie mam pasów, kurwa. Zapiąłem je!
O ty kurwa ściro. Przepraszam, przepraszam. Nie być stanowczy.
Ja pierd...
No i Spirit walczące teraz o eliminacje końcowe. Oj, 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 nie wiem, co się wydarzyło ze strony Choppera, ale tych szans miał ewidentnie dużo zawodnik Teamu Spirit, by fraga od siebie dorzucić.
Jeszcze, jeszcze. Mów, jakim jestem złym psem.
O, bardzo zły pies, bardzo. Niewychowany.
Ruff, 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 ruff.
Niewychowany.
Niewychowany pieski.
Aha.
Złym pieskiem. Ruff, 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 ruff.
Próba. Co? Ale ja idę do kolegi, idę do mrówy. O co ci chodzi, stary? No nie. O co ci chodzi?
Jesteś parówą i wypierdolę stąd. Co nagrywasz na telefon?
No chciałem, do kolegi przyszedłem, nie? No nie, no nie, nie, nie wiesz mi tego telefonu.
Śmieszny, kurwa, bez telefonu byś był śmieszny?
A o co ci chodzi?
Ale bo cię zrozumiem.
Nie miło. Nie miło trochę.
Pasy są
Pasy, pasy.
Pasy, pasy. Będzie, będzie dobrze, będzie, do, będzie dobrze, będzie dobrze.
O!
I za B S-em.
Za B S-em. Kurwa, ty bloka wziąłeś Pod oknami, no.
pod oknem.
Kurwa, Troluje, stoi w domku.
Leżę.
Dobra, zaraz, zaraz cię kurwo. Dobra, znowu.
Patrz kurwa, co się dzieje!
Zminimalizowało mi grę po raz kolejny.
Kuchnia.
Patrz, co się kurwa dzieje!
Kuchnia wyszedł.
O! Mówiłem, że jestem w formie kurwa piekielnej!
No dobra, no dobra.
ale Gaz, ale gaz!
No dobra.
To ta wiara zmienia wszystko.
A, mówiłem kurwa! Widzowie, wizualizacja, wizualizacja kurwa! Jakie to jest elo? dwa osiemset A S Ace'a kręcę kurwa.
Pauzy potrzebujesz? Pauzy potrzebujesz?
Ale, ale mi kurwa ciśnienie skoczyło. Ja pierdolę, nie?
No ta, ta.
No i patera.
A jest cysterna.
Pasy, pasy!
Mam, mam. Jebany.
O Boże!
O, ale...
Ale poszło.
Jest. Ale ja, ale ja też chciałem no scope'a mu zajebać.
No scope, no scope oficjalnie.
No scope oficjalnie.
Ja być po anal penetrowany. Dwa dni. Duży pan w zielonych włosach. Duży pan w zielonych włosach wsadzi mi duży penis w dupę. I rżnąć mnie.
Ej, jak się wypływa, kur... Jak się wypływa? Ej, jak się wypływa, kurwa? Jak się wypływa?
W dół, w lewo, potem w prawo. No tak robię, kurwa.
Jak dla mnie to Tomek może grać nawet cały następny sezon w E B.
Siemanko Mateuko Pago witam, Pago witam z
Nie ma, nie ma żadnego problemu, ale skoro już decyzja, decyzja zapadła, to dobrze wiedzieć. Dobrze się dowiedzieć na streamie tego.
Teraz. O!
Kurwa! No babko, co ty robisz? Pani babciu! Tak się nie bawimy.
Już, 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 już.
Co, przywalił ktoś?
Ja jeszcze sprawdzałem, jak mam z powrotem do tego. Ej, Mateusz!
No to kamery. No przywalili mi.
Ja pier...
Rozumiesz? Przywalili mi w auto. Nowe auto. I przyjebali mi w auto. Wyskoczyło mi, widzowie, yy, powiadomienie na Mercedesie, że mi przyjechał ktoś w auto na parkingu. I mi przyjechali w auto.
Mogę klepnąć?
Tak.
<laughs> Słucham?
Możesz, tak.
Mo Mogę?
Możesz.
Dobra.
Wow, ale masz silną rękę.
Runway.